Prowadzenie działalności gospodarczej pod cudzym nazwiskiem lub nazwą określa się mianem firmanctwa. Nie oznacza to jednak, że przedsiębiorca, który w ten sposób funkcjonuje na rynku, narusza od razu przepisy prawa. O tym można mówić dopiero wtedy, gdy ukrywanie się pod cudzym szyldem wykorzystuje się do uchylania od płacenia podatków.
Firmanctwo, czyli posługiwanie się firmą innej osoby bądź innego podmiotu do prowadzenia działalności gospodarczej, może być, nazwijmy to, prawnie obojętne, ponieważ prawo, a w szczególności prawo podatkowe, nie zainteresuje się firmanctwem tak długo, jak nie wyrządzamy szkody innym podmiotom obrotu, bądź też, no, nazwijmy to wprost bezpośrednio, <laughs> fiskusowi. Jeżeli wyrządzamy szkodę fiskusowi, czyli ukrywamy jakąś naszą działalność, żeby jej nie opodatkować, no to wtedy już wiadomo, firmanctwo będzie karalne. Natomiast jeżeli robimy to z innych względów, to nikt się tym po prostu nie zainteresuje.
Firmanctwo po spełnieniu określonych przesłanek jest karalne. Jakiej kary jego sprawca może się spodziewać?
Mamy sankcje zarówno dla firmanta, czyli podmiotu, który ukrywa swoją działalność bądź rozmiar tej działalności pod firmą innego podmiotu, oraz dla firmującego. Natomiast sankcje dla tych podmiotów zamieszczone są w różnych aktach prawnych. Dla firmanta sankcją pierwszą podatkową i najbardziej jasną będzie po prostu ujawnienie dochodu i opodatkowanie go. Ponieważ jeżeli Urząd Skarbowy dostanie jakieś informacje o tego typu działalności, przede wszystkim przyjdzie na kontrolę podatkową, określi dochód po stronie firmanta i go opodatkuje, no, ponieważ zakładamy, że nie został on <laughs> wcześniej opodatkowany. Ale potem do tego, oprócz przyjemności zapłacenia zaległego podatku, będziemy też mieli do czynienia z kodeksem karnym skarbowym, który wskazuje, że taka osoba, która prowadzi działalność pod cudzą firmą, może podlegać karze grzywny albo pozbawienia wolności do lat 3, przy czym w zależności od skali zjawiska i poziomu niezapłaconego podatku może to być tylko grzywna, albo tylko pozbawienie wolności, albo łącznie. Natomiast dla firmującego karę przewiduje ordynacja podatkowa, która mówi, że taki podmiot odpowiada za zaległości podatkowe zrobione przez tego firmanta łącznie, osobiście, całym swoim majątkiem, przy czym są wypracowane w doktrynie pewne warunki, ponieważ przepis, który jest w ordynacji, jest bardzo lakoniczny. Mówi po prostu, że firmujący odpowiada razem z firmantem za zaległości podatkowe tego podmiotu, który te zaległości podatkowe wypracował. Natomiast w doktrynie wypracowano taką tezę, która jest stosowana przez urzędy skarbowe, że firmujący będzie odpowiadał tylko w sytuacji, kiedy udzielił zgody.
Zmniejszenie obciążeń podatkowych jest dopuszczalne pod warunkiem, że podatnicy wykorzystują legalne metody uniknięcia lub obniżenia opodatkowania. Niestety, niekiedy sięgają oni po sposoby niezgodne z prawem.
Ponieważ polskie prawo, jak wszyscy doskonale wiemy, jest dosyć skomplikowane, ale w związku z tym zawiera też sporo luk.
Więc te luki można po prostu wykorzystywać. Także tak naprawdę mamy stosunkowo obszerny system ulg podatkowych. Nie wszystkie państwa mają aż tyle ulg, odliczeń, możliwości ukosztowienia itd. Więc pierwszą podstawową formą jest korzystanie z ulg, ponieważ nie o wszystkich ulgach podatnicy wiedzą i z nich korzystają. A to jest podstawowa informacja, którą należy mieć, żeby móc sobie zmniejszyć obciążenia podatkowe. Ale mamy też mnóstwo możliwości optymalizacyjnych, począwszy od najprostszych, czyli chociażby tak banalna rzecz jak wybór działalności gospodarczej. Możemy przecież wybrać formę, w jakiej pracujemy, świadczymy usługi, sprzedajemy towary, ponieważ możemy to robić w ramach działalności gospodarczej. Możemy mieć spółkę osobową, możemy mieć spółkę kapitałową. I już sam wybór tej formy może zmniejszyć nam obciążenia. Wszystko jest kwestia świadomych decyzji.